Chwała niechaj będzie Tobie, o Panie mój Boże. Nie poniżaj tego, któregoś mocą swej odwiecznej wszechwładzy wywyższył. I nie oddalaj od siebie tego, który za Twoją sprawą wszedł do przybytku Twojej wieczności. Czy odrzucisz tego, o mój Boże, któregoś objął swoim panowaniem? I czy odtrącisz tego, o moje upragnienie, któremuś stał się ucieczką? Czy możesz poniżyć tego, któregoś wyniósł, albo też zapomnieć o tym, któremuś pozwolił pamiętać o Tobie? Pochwalony, wielce pochwalony jesteś. Tyś jest tym, który od wieków był królem całego stworzenia i jego pierwszym poruszycielem. I na wieki pozostaniesz Panem wszystkich stworzonych rzeczy i ich rozkazodawcą. Pochwalony bądź, o Boże mój. Jeśli przestaniesz być miłosierny dla sług swoich, któż zatem okaże im miłosierdzie? A jeśli odmówisz wspomożenia swoich umiłowanych, któż przyjdzie im z pomocą? Pochwalony, niezmiernie pochwalony jesteś. Uwielbiony jesteś w swojej prawdzie i Tobie zaprawdę wszyscy oddajemy cześć. I objawiony jesteś w swej sprawiedliwości. I o Tobie zaprawdę wszyscy dajemy świadectwo. Tyś zaprawdę umiłowany jest w swojej łasce. Nie ma Boga poza Tobą, pomocą w niebezpieczeństwie samoistnym. Bahá'u'lláh.